Hej, więc jest godzina szósta czterdzieści cztery, autobus mam o siódmej trzydzieści jeden i idziemy dzisiaj do szkoły. Ja idę na studia od października, ale uznałam, że w serii Back to School chciałabym nagrać taką realistyczną, magiczną, poranną rutynę, którą ja bym serio miała, gdybym chodziła do szkoły. Będę się zbierała, ponieważ muszę wyjść na autobus. Szczerze, właśnie wczoraj się tak zastanawiałam i planowałam, co bym robiła rano przed wyjściem do szkoły. Wstałam o szóstej dwadzieścia, godzina plus dziesięć minut zarezerwowane na medytację. Jeżeli nie medytujesz jeszcze, to polecam. Ja uważam, że jesteśmy przebodźcowani i ciężko tak w ciszy kompletnie medytować, dlatego takie prowadzone są mega pomocne i są różne na internecie, można znaleźć też po polsku, prowadzone na produktywny dzień, pozytywny, optymistyczny. Nie umiem mówić, bo jest tak wcześniej, ale chciałam, żeby było realistycznie, więc jest szósta i jestem, wstałam z łóżka. Normalnie nie wstaję o tej godzinie. Odnośnie medytacji, to jest coś, czego bym po prostu nie pomijała rano przed szkołą. Głównym powodem, dlaczego się medytuje i dlaczego warto medytować, to jest po prostu, żeby zredukować stres. Życie jest stresujące, szkoła może być bardzo stresująca i po prostu, żeby mieć spokojny, czysty umysł. dziesięć minut i naprawdę, co je podziękujecie później. Mam playlistę udostępnioną na kanale z moimi ulubionymi medytacjami. Ja pamiętam, jak chodziłam do szkoły, potem jak się ogarnęłam i uznałam, ej, <laughs> jak się chodzi do szkoły, to i tak tam chodzę, nie? Więc może warto się postarać bardziej, bo nie mam nic innego do roboty. To zanim to się wydarzyło, no to już była jakby pandemia i była szkoła online, więc na online się starałam. Później pod koniec trochę olałam i zajęłam się bardziej maturą, ale pamiętam, że jak chodziłam do szkoły, to o Boże, przez to, że mieszkam dalej od szkoły, muszę dojeżdżać autobusem, to często się spóźniałam, przyjeżdżałam na później, nie miałam takiej motywacji, żeby chodzić do szkoły. Nie widziałam celu. W tamtym czasie mojej mamie najbardziej zależało na tym, żebym chodziła do szkoły, wiadomo, i nie opuszczała zajęć, bo miała rację, czym więcej opuszcza się, tym jest gorzej, a nie lepiej. Czym więcej unika się, tym jest gorzej, bo to wszystko po prostu się zbiera, zbiera, zbiera i później jest tragedia. Z kolejnych rzeczy, które polecam robić rano, to na przykład puścić muzykę, która ładuje. Dla mnie to jest Ariana Grande i wiem, ja nigdy bym, mówiłam już o tym, ja bym nigdy nie pomyślała, żebym słuchała To, w jaki dobry humor ona mnie wprowadza, to jest niesamowite. Albo Ariana Grande, albo jakiś taki hip-hop trap, coś takiego mocnego. To jest coś, co mnie pobudza i tak motywuje. Albo rano puszczam TED Talki, najlepszy na świecie. Każdy TED Talk motywuje albo uczy. Przestało mi się chcieć malować brwi i używam odżywki. Ona jest biała, ale tak robię. <laughs> Pamiętam, jak kiedyś, zanim się szło do szkoły, to wszystkie youtuberki dodawały, była seria Back to School i wtedy oglądałam Karolinę Stylizację. Kogo jeszcze? Nie wiem, nie pamiętam już, ale to było, jak chodziłam do podstawówki. Jest godzina siódma za minutę. Tyle chyba. Ready! Jeżeli chodzi właśnie o ubieranie się, to bym sobie powiedziała, nie kombinuj. Outfit do szkoły to była jedna z ważniejszych rzeczy. To jest normalne, jest się młodym, kombinuje się i chce się wyróżniać, i chce się być oryginalnym, i chce się, nie wiem, co się chce zrobić. Teraz tak z czasem myślę, że to, co mówią rodzice i nauczyciele, do szkoły chodzisz po to, żeby się uczyć, to nie jest rewia mody, pokaz mody i coś tam, coś tam. To jest taka prawda. I szczerze, jakbym teraz chodziła, to bym zrobiła sobie taki mundurek, niebieskie dżinsy, biały top, albo czarne dżinsy, biały top, czarne dżinsy, czarny top. I bym w tym chodziła codziennie, żebym po prostu rano nie przejmowała się i nie musiała podejmować decyzji, zastanawiać się, tylko okej, chodzę w tym, zobaczymy, jak będzie na studiach. Na pewno bym nie chodziła z gołym brzuchem już do szkoły. Ale co, biorę moją torbę z książkami. Polecam każdemu pakować się wieczorem, tak jest idealnie, bo niczego się nie zapomni. Przygotowałam w ogóle też śniadanie do szkoły, więc idziemy na dół je zrobić. Pudding chia. Według mnie to jest jedna z lepszych rzeczy. Robisz sobie na noc, później do tego dorzucasz owocki. Możesz zrobić tego dużo i po prostu przez cały dzień to jeść. Do tego bym wzięła jeszcze jakieś owoce, wodę. Woda jest najważniejsza. Autobus mam o siódmej trzydzieści, wyszłabym i poszłabym do szkoły. Wiadomo, jak mam jakiś sprawdzian, jesteśmy bardziej zestresowani i tak dalej, to też to inaczej wygląda. Uważam, że jedną z ważniejszych rzeczy to jest to, żeby mieć taki dobry czas spania, taki równy, żeby o tej samej godzinie chodzić spać i o tej samej godzinie wstawać. Wtedy organizm się przyzwyczaja i jest łatwiejsze to wstawanie, a nie jak jest takie wahania, że raz idziemy wcześniej, raz idziemy mega późno, bo jak jest się niewyspanym, to nie da się skupić. Teraz chciałam przyjść z moim TED Talkiem odnośnie szkoły, chciałabym poopowiadać, co bym może zmieniła, gdybym mogła cofnąć czas, chociaż niczego nie powinno się żałować w swoim życiu, wszystko nas czegoś uczy, gdyby coś się nie wydarzyło, nie bylibyśmy tutaj. I też na bazie mojego doświadczenia, co bym zmieniła, na czym się bardziej skupiła i też odnośnie matury. Wiem, że wiele osób idzie teraz do liceum, zmiana szkoły, nowi ludzie. Popowiadam, co ja bym zrobiła. Ale zanim, to chciałabym podziękować sponsorowi tego filmu, Kanaste. Kanaste to jest firma z olejkami C B D. Dostałam paczkę z dwoma olejkami do testu. Stosuję już przez przeszło dwa miesiące, chyba już trzy miesiące nawet. Olejki jak tylko się pojawiły, C B D tutaj, to bardzo mnie zainteresowały, bo po prostu widziałam, że pomagają właśnie ze stresem i ze snem. To są u mnie chyba dwie takie rzeczy. Stres wpływa na sen, z którymi często mam problem, dlatego self-care i próbuję wszystkim załagodzić i pomóc sobie. C B D ma wiele plusów, na przykład właśnie pomaga lepiej spać, poprawia regenerację ciała, pozwala też na lepsze skupienie się, pomaga z koncentracją. I co mogę powiedzieć? Kanaste to jest polska firma, olejki są tworzone tutaj. U mnie, co ja zauważyłam, ja stosuję i rano, i wieczorem, przed spaniem i od razu po wstaniu i moje poranki stały się o wiele spokojniejsze. Myślę, że mi C B D bardzo pomogło właśnie z takim wyciszeniem się, uspokojeniem. Nie wybudzam się w nocy ze stresu. Ja miałam jeszcze też takie problemy, że w nocy przebudzałam się. I razem z marką przygotowaliśmy kod rabatowy Sara na dwadzieścia procent zniżki. Link i wszystkie informacje zostawię w opisie na dole. Dziękuję bardzo Kanaste za możliwość przetestowania, sprawdzenia i pomocy. I jak się pięknie zrobiło. Wow. Kto ogląda mnie dłużej, wie raczej, jakie jest moje podejście do szkoły. Ja nigdy nie byłam dobra w nauce. Jakby w podstawówce zawsze miałam pasek, ale później już się posypało. Raczej miałam takie podejście, że szkoła do niczego nie jest mi potrzebna. Uważam, że system edukacji nie jest najlepszy, bo jak widzę na przykład po znajomych, którzy zdawali rozszerzoną biologię, ja byłam na biochemię, jakbym miała cofnąć czas, to bym poszła na humana. Uważam, że miałam mega szczęście z tym, że przeszliśmy na online. Nie musiałam się uczyć tych dwóch przedmiotów, których kompletnie nie rozumiałam. To jest bardzo dużo nauki. Jak ja widziałam po prostu te podręczniki i to, ile wiedzy jest potrzebnej do matury rozszerzonej, na przykład właśnie z biologii. Ogólnie wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba się zdecydować na to, zdaję maturę z biologii, to najlepiej cały plan sobie rozpisać, jak się do tego przygotuję. Wszystko jest do zrobienia. Wszystko, dosłownie. Jak sobie postanowisz, że chcesz zdać maturę z biologii rozszerzoną na dziewięćdziesiąt procent, to to zrobisz, bo jeżeli sobie coś postanowisz i będziesz dążyć do tego, to to zrobisz po prostu. A taką największą motywacją, żeby właśnie przygotować się do czegoś takiego trudnego, myślę, że jest myślenie o przyszłości. To jest tylko jakiś taki etap i kroczek malutki. Odnośnie matury, gdybym mogła cofnąć, to na pewno wzięłabym więcej rozszerzeń. Ja pisałam tylko z angielskiego i gdybym miała taką możliwość, to bym wzięła jeszcze rozszerzenie z polskiego. Nie zdawałam sobie sprawy, nie myślałam, że będzie to aż tak znaczące. Jeżeli wiesz już, co chcesz robić w przyszłości, na jakie chcesz iść studia, jaki kierunek, to wejdź sobie po prostu tak na stronę na luzie, bez żadnej spiny i sprawdzić w rekrutacji, jaka matura, jak jest postrzegana, jak jakby punkty są liczone. Ja nie spodziewałam się i mogłam się wcześniej zainteresować, to jest moja wina. Według mnie szkoła nie jest może do końca miejscem, w którym uczysz się, Bo szczerze powiedziawszy, więcej nauczysz się sam w domu. Nie wiem, co wpływa na podejście do nauki, czy to jest dojrzałość, czy po prostu, nie wiem, świadomość, ale teraz mam w głowie coś takiego, że cokolwiek robisz, rób to na sto procent. Myślę, że jeżeli i tak spędza się ten czas, że chodzimy do tej szkoły, musimy, gdy stajesz się już dorosły, decyzja należy do ciebie, czy chcesz chodzić, czy nie, ale tak to wszyscy mają obowiązek i możliwość. Niektórzy nie mają możliwości, więc trzeba to docenić i mamy tą szansę i każdy startuje z tego samego miejsca. To od nas zależy później, jak potoczy się nasze życie. Jeżeli chodzi o ludzi, wiele osób idzie do nowej szkoły. Ja mam taką zasadę, że chcę być człowiekiem takim, z którym chciałabym przebywać, z którym chciałabym się zaprzyjaźnić. To już jest praca nad sobą. Nikt nie chce poznawać ludzi, którzy są negatywni, którzy narzekają, którzy, nie wiem, poznając ludzi najszybciej się rozwijasz. Warto każdemu dać szansę, z każdym porozmawiać, popróbować, być dla każdego miłym, to nic nie kosztuje. Poznając też ludzi, poznajesz siebie, może poznasz kogoś, kto się interesuje czymś podobnym do ciebie i będziecie gadać i nagle wpadniesz na pomysł, że o, dobra, jest taka możliwość i dowiesz się czegoś nowego, bardzo mnie to interesuje, pójdę na te studia i już masz plan na życie. To, jakimi ludźmi się otaczasz, taką osobą się też stajesz i miej to z tyłu w głowie, jeżeli chcemy iść do przodu, się rozwijać. Warto otaczać się ludźmi, których może podziwiamy, ponieważ wtedy mamy szansę stać się taką osobą. Ta osoba będzie nas inspirować i motywować. Przeważnie osoby, które dobrze się uczą, są ambitne i warto z nimi przebywać, ponieważ one po prostu interesują się nauką, więc będzie to przychodziło na nas, że też będziemy się angażować. Myśleć też o sobie, czy osoby, z którymi przebywasz, dobrze wpływają na ciebie. I ogólnie na podsumowanie takie rady. Warto być miłym do każdego, nawet jeżeli masz zły dzień, to przeproś osobę, powiedz, że czy możemy porozmawiać później, nie wyżywać się na kimś. To, że ty masz zły dzień, to jest twój problem i nie przenoś tego na nikogo. Szkoła to był bardzo fajny czas i pomimo, że bardzo dużo nie chodziłam do szkoły, przez to, że był strajk nauczycieli, pandemia i to wszystko, czuję, że brakowało mi, czuję, że pochodziłabym jeszcze do liceum. Najlepiej szkołę traktować jak taką grę albo taką zabawę. Jestem pilnym uczniem, uczę się, zbieram sobie oceny. Ja właśnie nie jestem fanką szkoły, ale trzeba pamiętać, że to jest jakiś okres, etap w życiu, bardzo krótki. Jakby tak patrzeć big picture na całe nasze życie, to jest to jakaś taka mała część. Najważniejsze to jest dobra organizacja, planowanie sobie wszystkiego, kalendarz, wpisywanie wszystkich sprawdzianów, dzielić sobie materiał partiami. Wiem, że na początku we wrześniu jednak ma się tą motywację, żeby się przykładać, ładnie prowadzić zeszyty i tak dalej. Według mnie najbardziej, co mi teraz na przykład pomaga w trudnych momentach, to jest oglądanie jakichś motywujących rzeczy, na przykład to mogą być TED Talki albo jakieś inspirujące osoby, czytanie jakiejś biografii, gdzie ktoś odniósł sukces. Jest mnóstwo rzeczy, które potrafią zmotywować.
Może to być na przykład też oglądanie wymarzonego domu albo wymarzonego miejsca na świecie, gdzie chcesz mieszkać, gdzie chcesz podróżować. Myślenie o przyszłości, kim można się stać, co można osiągnąć. Motywuje w tym okresie, gdzie robimy coś, czego nie chcemy za bardzo robić, albo coś, co po prostu musimy przejść, żeby iść dalej. Napisać sobie manifestację, zwizualizować się, gdzie się będzie za dziesięć dwadzieścia lat, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało. To jest coś, co będzie codziennie cię popychać i motywować i mieć to zawsze na oku. Spoglądając na to, będziesz miał takie, a wiem, dlaczego to robię i wiem, dlaczego daję z siebie sto procent, bo kiedyś sobie za to podziękuję. I takim pozytywnym, miłym akcentem chcę zakończyć ten filmik. Powodzenia w szkole, będzie dobrze. Jak nie wiesz, co chcesz robić w swoim życiu jeszcze tak na sto procent, to nie przejmuj się. Ja nie wiedziałam do ostatniej klasy liceum. Każdy ma swój czas, każdy ma swoją drogę. Mnóstwo osób szuka, zastanawia się i nie wie jeszcze, jak będzie wyglądało ich życie i to jest normalne, ponieważ jak tak pomyśleć, jesteśmy młodzi, bardzo, bardzo młodzi. To jest normalne, nie ma co się stresować. Dziękuję i widzimy się za niedługo. <laughs>